Ciężka służba.
Gdzie jest mój kot?
Witajcie, Wiedźminie, łowczym tu jestem.
Witajcie.
Pewno zastanawiacie się, skąd wiem, żeście wiedźmin. Nie? No dobrze, nie chcecie wiedzieć, wasza wola. W czym rzecz?
Powiedzcie mi, panie łowczy, ile bierzecie za ubicie utopca?
Nie mogę. Tajemnica zawodowa.
Dajcie spokój. Przecież ten sam zawód wykonujemy.
No, niby tak.
No to słucham, ile za utopca?
Zależy, kto zleca, ale tak średnio to koło 80 orenów.
Wiedziałem. Od początku wiedziałem, że coś jest nie tak z tymi cenami.
Spokojnie, panie wiedźmin.
Świat idzie naprzód, wszystko drożeje, tylko anachroniczny wiedźmin pracuje za psie pieniądze. I jeszcze mnie parszywym odmieńcem nazywają.
Jaka praca, taka płaca.
Co mówiłeś?
Nic, nic.
Szukam roboty dla Wiedźmina.
W zasadzie sam miałem się tym zająć, ale skoro już jesteś... Miejscowi powiadają, że nocami potwór jakowyś łazi po brzegu jeziora i zżera spóźnionych chłopów. Zalęgło się też coś w krypcie. Gul zapewne.
Rozejrzę się, ale najpierw powiedz, ile za to dostanę.
Ech, wy wiedźmini, nic bezinteresownie. Powiem tak, zabij stwora, przynieś mi dowód, a zapłacę sowicie.
Chłopi mówili coś więcej o potworze z nad jeziora?
Tylko tyle, że grasuje nocą i zabija ludzi. Poszukaj nad brzegiem koło domu Harena.
Jak wyglądał ten stwór z krypty?
Wydaje mi się, że to zwykły gul, ale czort wie. Pójdź i sam sprawdź.
Bywaj.
Tia.